Dzień dobry. Pewnie się zastanawiacie, co ja robię o wschodzie słońca nad morzem. Otóż jestem tutaj w pracy. Nagrywamy o trzeci dzień w Shizuoka, w mieście Fuji dla naszego klienta w fabryce plastiku. No dzisiaj ostatni dzień i nagrywamy z drona wschód słońca nad fabryką z górą Fuji. Co może być jeszcze lepszego? A teraz pozwólcie, że opowiem wam, co się wydarzyło do tego dnia dzisiaj, ponieważ ten tydzień był trochę szalony, więc to wszystko jest tak porozrzucane, a jutro lecę z Aiko na Guam. Dzień dobry. Dziś jest niedziela, wróciliśmy już do Japonii i powiem wam, że mam najgorszego jetlaga chyba w historii. Trzy tygodnie spędzone w Polsce spowodowały po prostu to, że mój organizm jest teraz tak po prostu rozregulowany, że nie spałem praktycznie w nocy. Od drugiej siedziałem, montowałem filmy, posprzątałem całe mieszkanie. Aiko się obudziła o dwunastej prawie, e, na wszystko gotowe, a ja wtedy dopiero poszedłem spać. Już jest sezon na truskawki, więc tutaj mamy piękne truskaweczki, mm, wyglądają super, dlatego herbatka i dzunda. Jeśli chodzi o japońskie truskawki, to największa różnica z polskimi jest taka, no że kupuje się no prawie na sztuki, tak? W opakowaniu jest ich kilka, kilkanaście, zazwyczaj są dużych rozmiarów, oni selekcjonują, wybierają tylko te najładniejsze, nie kupuje się na kilogramy truskawek. No i są dość drogie. Nie wiem, absolutnie nie wiem, jak to możliwe. Tyle Aiko przywiozła ceramiki z Bolesławca. I zapakowała to w tyle papieru. I to było u nas w walizkach wszystko. Aiko, how? Dlaczego? A w tym tygodniu bierzemy się już do roboty. Od wtorku praca. W ogóle jedziemy z Krzyśkiem na trzy dni do Shizuoki na plan zdjęciowy. Będziemy nagrywać film dla firmy produkującej plastik. Po powrocie do Japonii także w skrzynce czeka na mnie niespodzianka. Dostałem książkę od mojego znajomego Zbigniewa Graczyka, który podróżuje po świecie na wózku i wydał książkę Wózkiem przez świat. Tak też nazywa się jego kanał i fanpage. No jestem pod wrażeniem. Fajna książka a, ze zdjęciami kolorowymi. Opisuje w niej swoje podróże. Jest także rozdział o Japonii i nie tylko. Ja ze Zbyszkiem spotkałem się w Tokio i trochę pozwiedzaliśmy razem. Miałem okazję go lep- trochę lepiej poznać i także znalazłem się w książce, więc tak, jestem chyba po raz pierwszy w czyjejś książce. Za co bardzo dziękuję. Dziękuję za książkę, przeczytam ją e, wielką przyjemnością. A wy także możecie ją pewnie zamówić na stronie Zbigniewa. Już wieczór, czas na kolację.
Dzisiaj mamy e, oden, taki domowy oden, znaczy już kupny, a nie zrobiliśmy go sami. A co to jest oden? Oden to są takie japońskie warzywa i nie tylko gotowane w takim wywarze dashi. Często też używa się ryby, żeby przygotować te różne właśnie potrawy. To jest ryba, ryba. Tu mamy coś, co wygląda na gołąbki. No, to zajadamy. Aiko właśnie słusznie zauważyła, że w Polsce nie jada się takich po prostu surowych warzyw właściwie. I tego trochę brakowało teraz właśnie w Polsce. Przytyłem trzy kilogramy. Znaczy uwielbiam polskie jedzenie i, i cieszę się, że mogłem w końcu spróbować polskiej kuchni, ale przytyłem trzy kilo. Bardzo szybko. Dzień dobry. Dzień drugi jetlaga. Znaczy już teraz lepiej mi się spało. Śniadanie. Co przy śniadaniu można pooglądać z rana? Oczywiście. SpaceX. I rozpoczynamy lądowanie rakiety. Mógłbym to oglądać w nieskończoność. Dawaj. Czy trafi w środek? Niesamowite, patrzcie na to. Sam środek. Teraz zabieramy się do roboty. Przede wszystkim ostatnio mówiłem o tym, że chcę się bardziej zajmować właśnie turystyką także, więc muszę przygotować parę programów wycieczek na ten rok. Zaczynamy od Korei Północnej, kolejne wyjazdy w tym roku na majówkę, wakacje i prawdopodobnie wrzesień. A co powiecie na Sylwestra może też? Więc zabieram się już za przygotowanie jakichś wstępnych programów i rozpoczynam propagandę. A także ym, mam zamiar zajmować się wycieczkami do Japonii. Jestem przewodnikiem, przypominam, więc jeśli szukacie przewodnika w Japonii, zapraszam. I mam już paru klientów i dla nich także muszę coś przygotować. Nie dzień dobry. Słuchajcie, dramat, jest szósta dwadzieścia. Dramat jest nie dlatego, że jest tak wcześnie, bo, bo nie wiem, bo, bo wstałem wcześnie. Ja po prostu w ogóle nie spałem. A nie spałem z dwóch powodów. Po pierwsze, po powrocie z Polski wciąż męczy mnie mega jetlag i naprawdę mam problemy ze snem w dziwnych godzinach, zasypiam, śpię, e, jest źle. Nie mogę zasnąć dlatego, że biorę udział w konkursie na wyjazd do Indii, do regionu Kerala i mam sześćset sześćdziesiąt dwa głosy.
I obecnie jestem na całkiem niezłej pozycji, żeby wygrać ten wyjazd. trzydziestu youtuberów z całego świata zostanie zaproszonych właśnie do Indii na koszt indyjskiego podatnika. Więc zobaczymy, czy się uda i chciałem wszystkim wam teraz serdecznie podziękować, bo to była naprawdę mega szybka mobilizacja na live streamie i dzięki tej mobilizacji udało się zdobyć tyle głosów i rzeczywiście mam szansę na ten wyjazd w marcu. No dobra, to ja już przebrany, zgadnijcie ile spałem. zero minut. Ale czuję się, jakbym był trochę na haju, chyba jakbym wziął jakieś mocne prochy. Ciekawe kiedy zejdę. Ale dobra, teraz idziemy do biura, dzisiaj pracowity dzień, spotkałem z klientem i w ogóle dużo się będzie działo. Jestem bardzo zajęty, więc ruszamy. Jestem już w Omotesando i idę do biura. Jak myślicie, jak długo spałem w pociągu? Ani chwili! Jeje, czuję się wciąż zajebiście. Zobaczymy, jak długo jeszcze wytrzymam. Więc dzisiaj jest taki naprawdę maraton. No muszę przyznać, że jestem niesamowicie wdzięczny wszystkim widzom, którzy już na mnie zagłosowali i tak wspierają w ogóle ten projekt. I to tak nagle, nie? Um, nie, brak mi słów, brak mi słów po prostu. Nie chcę, żeby zabrzmiało, że narzekam, ale nie mamy prądu w biurze. Um, czy zapłaciliśmy rachunki w tym miesiącu? A brak prądu znaczy także brak ogrzewania w Japonii. Wszystko martwe. Na dworze zdecydowanie i bezapelacyjnie cieplej niż w biurze. Idziemy teraz na spotkanie z klientem. A ponieważ jedziemy na teren Stanów Zjednoczonych, czyli Guam, w ten weekend, to zarejestrowałem swojego drona, żebyście mi nie pisali w komentarzach, że latam nielegalnie dronem. Trzeba się zarejestrować na stronie F A A Drone Zone, zapłacić pięć dolarów i podpisać swojego drona specjalnym numerem. Dzień dobry i nagle przeskoczyliśmy do środy, rano. Wczoraj wieczorem do późna siedzieliśmy na streamie i walczyliśmy o głosy w konkursie Kerala. W pewnym momencie już nie wytrzymałem, musiałem iść spać. Zostawiłem mojego kota na straży, który przebrał się za mnie i powiem wam, że bardzo skutecznie zbierał głosy, bo udało mu się zebrać ich aż tu, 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 około trzystu. Jak szedłem spać, to miałem ich tysiąc trzysta, teraz tysiąc sześćset siedemdziesiąt, więc naprawdę kotek walczył o głosy niesamowicie.
E, chciałem podziękować streamowi. Dziękuję streamowi. Wszystkim, którzy pilnowali przez całą noc streama. Dziękuję wam serdecznie. Wychodzimy do pracy, jedziemy do Shizuoki z Krzysiem. Mamy trzydniowy plan zdjęciowy. Jeśli się zastanowicie, co robi ta dziura tutaj przy automatach do biletów, to tam pan, który pracuje na stacji, może się do was odzywać. Może naprawiać wasze błędy lub naprawiać błędy maszyny. Była góra Fuji, już nie ma góry Fuji, tak szybko ten Shinkansen jedzie. Gonciarz nagrywa już vlogi na dwie kamery, bo jedna mu nie wystarczy.
Słyszałem, że lubisz vlogi, więc vloguję w twoim vlogu.
Dzisiaj nieco za silny wiatr na latanie dronem, ale przynajmniej jest piękny widok na górę Fuji. Uff, już jesteśmy po pierwszym dniu na planie zdjęciowym. Jutro czeka nas cały dzień pracy, ciężkiej pracy, bardzo, bardzo intensywnej. Konkurs na wyjazd do Indii jeszcze trwa, mimo że już powinien się dawno, dawno skończyć. Ale zobaczymy. Dzięki waszej pomocy udało mi się zdobyć dość dużo głosów, więc może i mam szansę na zwycięstwo. Dzień dobry, piękny poranek tutaj w Shizuoka. Dzisiaj kolejny dzień pracy, a ja krótki jogging przed pracą. Dawno już nie trenowałem. Patrzcie na ten widok. Nie na ciężarówkę, na tą górę Fuji. <clears throat> Jestem nad wybrzeżem. Wow. Ale pięknie. Siódma rano. Cudowny widok. To jest półwysep Izu w Shizuoce. Wschodzi słońce. Tak wygląda wybrzeże. Tu nie wolno się kąpać. Jest za głęboko. Niebezpiecznie jest. Gdzie się schowała góra Fuji? Tam, za drzewami. Pozdrowienia z Shizuoki. I tak właśnie wygląda ten szalony trochę tydzień. Wreszcie mi przechodzi jetlag. Wreszcie się wysypiam. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy mnie wsparli w tym tygodniu, żeby wygrać ten konkurs na wjazd do Indii. Zobaczymy, czy się uda. Jeszcze nie wiadomo. A teraz dronujemy ostatnie wideo dla klienta i powoli się zmywamy stąd. No to my już skończyliśmy tutaj w Fuji. Wracamy do Tokio. Dobra robota, Chris. Ciao. My się już widzimy jutro. Jedziemy na Guam, amerykańską wyspę na Oceanie Spokojnym, więc zapraszam na naszą relację z tej podróży.